O? To motyl! Widziałem pierwszego motyla! Chodźcie tutaj wszyscy!
Ani trochę mu nie wierzę.
Ja też nie. Ale to prawda! Chodźcie zobaczyć! Jest naprawdę piękny!
O! Jest motyl! Ja pierwszy zobaczyłem motyla! Jestem najlepszy!
Ale śliczny!
Brawo, Beniu! Zauważyłeś pierwszego motylka. O co chodzi, Tupciu? Nie lubisz motyli?
Lubię, ale widziałem go wcześniej. Wołałem was, ale nie przyszliście. A ja wtedy mówiłem prawdę.
Nikt nie chce cię słuchać, bo stale zmyślasz jakieś historie.
Co mam zrobić, żebyście mi znowu wierzyli?
Obiecaj, że przestaniesz opowiadać te bójdy na resorach.
Jeśli przyrzeknę, to będziecie mi wierzyć jak dawniej?
Ależ oczywiście, Tupciu.
Patrzcie, ile motyli! Ale one są kolorowe.
Tak piękne, że trudno sobie wyobrazić.
Tym razem powiedziałem prawdę.
Wiem.
Chyba zabłądziliśmy.
Wszystko przez ciebie! Dlaczego nazwałeś mnie tchórzem?
Ty pierwszy odszedłeś od grupy. Co teraz zrobimy? Może znajdziemy ich za pomocą twojej lunety.
Nie mów mi, co mam robić!
No to powiedz, co chcesz robić.
Może znajdę ich za pomocą mojej lunety. Widzę tylko trawę. Ty zobacz.
Naprawdę mogę? Jesteśmy przyjaciółmi?
Nie, ale popatrzeć możesz.
Stąd w ogóle nic nie widać. Stań mi na ramionach.
Ha! Hej, smyki! Pokażcie, ile zebraliście liści.
Proszę pani, dlaczego pani mówi tak głośno?
Bo chcę mieć pewność, że wszyscy dobrze mnie słyszą.
Widzę ich! Hurra!
Hurra!
Udało się!
Przyjaźń?
Przyjaźń.
My mamy takie, zielone z żółtymi plamkami.
Takie zielone z żółtymi plamkami.
Mój liść jest pomarańczowy.
Ja znalazłem prawie cały czerwony.
Chyba zabłądziliśmy.
Wszystko przez ciebie! Dlaczego nazwałeś mnie tchórzem?
Ty pierwszy odszedłeś od grupy. Co teraz zrobimy? Może znajdziemy ich za pomocą twojej lunety.
Nie mów mi, co mam robić!
No to powiedz, co chcesz robić.
Może znajdę ich za pomocą mojej lunety.
Widzę tylko trawę. Ty zobacz.
Naprawdę mogę? Jesteśmy przyjaciółmi?
Nie, ale popatrzeć możesz.
Stąd w ogóle nic nie widać. Stań mi na ramionach.
Ha! Hej, smyki! Pokażcie, ile zebraliście liści.
Proszę pani, dlaczego pani mówi tak głośno?
Bo chcę mieć pewność, że wszyscy dobrze mnie słyszą.
Widzę ich! Hurra!
Hurra!
Udało się!
Przyjaźń?
Przyjaźń.
My mamy takie, zielone z żółtymi plamkami.
Takie zielone z żółtymi plamkami.
Mój liść jest pomarańczowy.
Ja znalazłem prawie cały czerwony.
Czy teraz już możemy pójść? Bodziu? Bodziu! Bodziu! Dlaczego tam wszedłeś? To niebezpieczne! Nie bój się, już po ciebie idę. To nie jest zabawa.
Tupciu, schodź. Jeszcze spadniesz.
Tupciu, pobawisz się ze mną?
Pójdę zobaczyć, co robi Borys.
Powinieneś teraz się zająć pupilem, nie zabawą z Borysem.
No, jasne. Wiem, tato. Jej, nie przypuszczałem, że z taką małą gąsienicą jest tyle pracy. Bodziu, co ci się stało? Tato, mamo, chodźcie szybko! Bodzio jest chory! Musimy wezwać doktora!
Doktor tu niepotrzebny. Bodzio się po prostu przepoczwarza.
Przepoczwarza? Co to znaczy, tato?
Pokażę ci. Gąsienica to stworzenie, które...
O, wygląda tak samo jak Bodzio.
Tak, które po jakimś czasie przekształca się w poczwarkę.
I co? I już tak zostanie?
Nie, synku. Poczwarka zmieni się w motyla.
O, jestem głodny. Chyba wszystko w porządku. Myślę, że możemy zejść i zjeść. Już idę! Mamo, dlaczego jest tyle talerzy?
Przyjdą goście.
Goście?
O, już są.
Ja otworzę. Witam.
O!
Myślę, że mamy mały problem. Tupciu, byłoby lepiej, gdybyś mi powiedział, co się stało. Chyba nie masz zamiaru cały czas się ukrywać.
To jest mi bardzo dobrze.
Uspokój się. Chodź.
Ja nie chciałem zniszczyć swetra mamy Borysa. Zrobiłem to niechcący. Nie chcę iść do więzienia.
Synku, o czym ty mówisz?
O tym, że pani Marysia przyprowadziła policjanta, żeby mnie aresztował.
Jestem pewna, że Albert przyszedł spróbować jednego z moich słynnych ciast. A jeśli chodzi o panią Marysię, możesz ją za to przeprosić. Odważysz się to zrobić?
Tak.
Uwaga, kapitanie! Olbrzymia ośmiornica! Pilnujcie się, żeby was nie capnęła swoimi wielkimi mackami.
Przestań już! Przecież to liść. My udajemy.
Ja wiem, ale ja tylko... Ja cię osłaniam. <laughs>
O, świetnie. Dzięki, Beniu.
Uważajcie, żeby nie wpaść do wody.
Hej, Beniu, ty się nie boisz?
Drodzy piraci, których nic nie przeraża, zapomnieliście chyba, że mamy kamizelki ratunkowe, więc nic nam się nie stanie. A co to?
Nasz statek sam wraca do brzegu.
No nie zupełnie sam. Zauważyłem coś innego.
O, ściąga nas wrogi statek.
Nie! Nasze mamy!
Teddy jest najlepszy w przekonywaniu maluchów. Z moją małą siostrą zawsze mu wychodzi.
Myślę, że to doskonały pomysł.
Cześć, Gugu. Nazywam się Teddy.
Brawo, udało ci się.
Chcesz się ze mną pobawić? Gorąco mi, a tobie? Trzeba się ochłodzić. Jest tu gdzieś woda?
Oczywiście, Teddy. Czy mam odkręcić?
Jak myślisz, Gugu, możemy odkręcić wodę?
O, jak cudownie. Tak szybko się uwinąłeś?
To zasługa mojego pomocnika, Tupcia.
I Tediego.
Witam. O, jesteś już. Co za punktualność.
Tak, u doktora Bazyleusza było ciekawie, ale strzyżenie moich kolców to znacznie lepsza rozrywka.
Ja nie bawiłem się tak dobrze, jak się spodziewałem.
A wiesz, pomaganie Marcelowi to była naprawdę super zabawa.
Naprawdę?
Tak. Będę za minutę! Zobaczmy. O nie! Wyglądam okropnie! Co ja teraz zrobię?
O! O!
Witaj, Beciu.
Dzień dobry.
Przyszłaś zobaczyć, jak fotografuję?
Mhm. A gdzie Tupcio?
Już do nas idzie. Szybciej, Tupciu! Jesteśmy prawie w komplecie.
Cześć, Tupciu. Jesteś gotowy do zdjęcia?
Niestety nie jestem.
Dlaczego? Co się stało?
No, bo chciałem się zrobić na przystojniaka i nie wyszło.
<laughs> Na pewno nie jest tak źle, jak myślisz. A co zrobiłeś? Pokaż mi.
Nie mogę!
Uuu. Chyba nie widziałeś nic brzydszego, prawda?
Zobacz, to katastrofa!